Cześć wszystkim! Tu Adrianna i dziś przychodzę do Was z upragnioną czwartą częścią żenad i żeby tradycji stało się zadość, obiecuję Wam, że jeżeli dacie mi 5000 łapek w górę, to nagram kolejną, już piątą część. Mam też kilka ogłoszeń duszpasterskich, mianowicie założyłam dla Was grupę na Facebooku pod nazwą Tęczowe Jednorożce Adrianny i zapraszam do niej każdego widza oraz pod tym filmem możecie zadawać mi pytania, ponieważ następny film to będzie Q&A. Przypominam Wam także, że są już wyniki rozdania, więc sprawdźcie opis pod konkursowym filmem, bo może to Wam się poszczęściło. A teraz zapraszam do żenad. Miejsce piąte to noszenie zbyt małych ubrań. Czasem mam wrażenie, że niektórym wydaje się, że jeżeli mają większy rozmiar i założą ubranie w mniejszym rozmiarze, to automatycznie przemienią się w ten mniejszy rozmiar, ale niestety to tak nie działa i przez to mamy później taki efekt baleronika.
Oh no!
Dużo lepiej jest, jak ktoś nosi dopasowany do siebie rozmiar i wtedy wszystko jest bardzo ładnie podkreślone i wygląda pięknie. Samochód. Wiecie, żeby nie było, że ja hejtuję większe osoby, bo sama nie jestem kruszyną. Ciekawe dlaczego. Miejsce czwarte to zbyt długie tipsy. I na pewno się ze mną zgodzicie, że zbyt długie tipsy nie wyglądają ani ładnie, ani nie są szczególnie higieniczne. Kiedyś oglądałam taki program o kobietach, które lubiły mieć takie bardzo długie tipsy i mówiły, że one są całkiem przydatne w kuchni, bo można za ich pomocą na przykład kroić banana. Po co komu noże? Przecież są tipsy. Ten do chleba, ten do mięsa. Perfekcyjna pani domu. Miejsce trzecie to przesadzanie z powiększaniem ust. I muszę wam powiedzieć, że ja nie mam nic do powiększania ust, szczególnie jeżeli ktoś ma ładnie zrobione te usta. Natomiast jeżeli ktoś przesadzi, to później widzimy efekty tego na ulicach w postaci takich kaczych ust.
Kaczka, to maks, co może z ciebie być.
Miejsce drugie to hardkorowe modyfikacje ciała, czyli wszczepianie sobie guzów pod skórę, rozdwojony język, spiłowane zęby. I muszę wam szczerze powiedzieć, że jak patrzyłam na te zdjęcia, to aż mnie ciarki brały. I miejsce pierwsze to rajstopy dla panów. I w tym miejscu muszę podziękować Nemere Lamperti, która podsunęła mi ten pomysł. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam, kochana, jeżeli nie, to przepraszam. I zwracam się z prośbą do panów, żebyście mi powiedzieli, po co są takie rajstopy. No bo chyba nie po to, żeby nogi ładnie w spódniczce wyglądały. Nie wiem, może po to, żeby ciepło było, ale do tego chyba są kalesony. Nie wiem, poddaję się. Tak, i to już wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie, że jeżeli zostawicie mi 5000 łapek w górę, to nagram kolejną część. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie pominąć żadnego odcinka z tej serii oraz wpadajcie na naszą grupę facebookową Tęczowe Jednorożce Adrianny oraz na mojego Instagrama. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.
They.